dziewiętnastego październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jesteśmy w kościele Świętego Józefa, gdzie rok temu, dziewiętnastego października, przybyłam do Świętego Józefa modlić się za porwanego księdza Michała Woźnickiego na ulicy Wronieckiej dziewięć w Poznaniu, który został porwany przez policję na rozkaz Gądeckiego, człowieka, który dzisiaj ma siedemdziesiątą drugą rocznicę urodzin. Jest wysłannikiem człowieka, którego osadzono jako papieża. Dzisiaj jest również dwunastego października, była trzydziesta piąta rocznica, jak w tym właśnie kościele ten człowiek, Bergoglio, mówił o męczennikach z Lübeck. Stąd pojechał do Asyżu, gdzie spotkał się z człowiekiem, którego mówiono, tak myśmy wierzyli, że wybrano jako polskiego papieża. Urodził się w Wadowicach ten człowiek. Lolek urodził się w Wadowicach, w domu Żyda Bałamuta osiemnastego maja w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, kiedy w Rzymie poświęcono kamień węgielny pod kościół Serca Chrystusa Króla. Wiedział o tym. Tam w dniu swoich urodzin był w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Matka tego człowieka, którego nazywano polskim papieżem, urodziła się dwudziestego szóstego marca w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku na ulicy Smoleńsk piętnaście przy najstarszym kościele Bożego Miłosierdzia. Przy kościele Bożego Miłosierdzia z tysiąc pięćset pięćdziesiątego piątego roku, należącego do Wawelu. Jezu, ufam Tobie. Zaprogramowany wedle porządku świata, zaprogramowani dwunastego października w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku, kiedy Krzysztof Kolumb, wnuk króla Władysława Jagiełły, syn króla Warneńczyka, odkrył Amerykę tego dnia w Konstantynopolu.
Ustalili program, na którego realizację potrzebowali pięćset dwadzieścia siedem lat. Program zakończony dwunastego października w dwa tysiące dziewiętnastym roku w Rzymie przez tego człowieka, który tutaj był dwunastego października w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Były to urodziny Edyty Stein, którą w ramach tego programu zamordowano w Oświęcimiu razem z pięćset dwudziestoma siedmioma katolickimi Żydami dziewiątego sierpnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Tego dnia mamy świadectwo mocy cudownego medalika w bloku kapłanów w Dachau, gdzie trzynastego grudnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przewieziono pięćset dwudziestu siedmiu kapłanów. W tym zostali przywiezieni Kłaczyński, Romuald Kłaczyński, który za powiedzenie Polska zmartwychwstanie dwudziestego pierwszego marca w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku na Jasnej Górze został zamęczony w Dachau. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Święty Józefie, patronie nasz, który nam towarzyszysz, który jesteś naszym opiekunem, ratuj nasz Kościół. Prosimy Cię również za naszym księdzem Michałem Woźnickim, obrońcą Mszy Świętej na ulicy Wronieckiej, gdzie również modlą się za niego dominikanki, które tam przyszły w tysiąc dwieście osiemdziesiątym drugim roku. Jezu, ufam Tobie. Prosimy Ciebie również za wszystkimi kapłanami, którzy walczą, którzy są naszymi pośrednikami u Boga naszego. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.